Cześć, siemanko, tutaj TheGamingFabian, witam was w następnym odcinku z... No, pierwszym odcinku z Indigo Park, czyli będziemy je, szli, jechali e, do opuszczonego miejsca, do parku rozrywki. E, zostawcie trzy łapki w górę, subskrypcję, ja klikam play, new game, to jest em, chapter pierwszy, e, przygody, e, ten, e, też tutaj Chucken nagrywał, e, Rocky Dogi, Disowski i na razie to tyle wiem, że oni nagrywali Indigo Park. Zapewne e, ja to nagrywam w poniedziałek, a zapewne film się pojawi około osiemnastej. E, zapewne to jeszcze Maxiu nagra, Karolek zapewne, Juniorski, albo Juniorski nagrał, ale o tym e, nie wiem. Jakaś, nie wiem, cutscenka jest.
For all who journey to this newfound paradise, we welcome you. Indigo Park offers a slice of the American dream to call your own. In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow.
I ten Indigo Park e, ten już chyba po ile, iluś lat jest już opuś opuszczony, ale e, nie wiem od ilu.
Indigo Park pays homage to the values, dreams, and unwavering truths that gave rise to our great nation.
Ale kurde, stanowisko, chciałbym mieć takie stanowisko, ale trzeba ciężko zapracować na takie stanowisko.
Here you embark on the journey of a lifetime, a place of creativity, joy, and adventure, where your dreams
Okej. Ja się kurde musiałem napić, bo tak kurde gorąco. Zaraz to sok, nie? Kurde. E, akurat musi być kurde gorąco, jak ja muszę kurde nagrywać, nie? Ta, ta, tak zawsze jest. E, że coś e, chcę nagrywać, to jest kurde full gorąco, a jak nie nagrywam, że na przykład gram, nie wiem, Fortnite'a czy coś, albo oglądam YouTube'a, no to kurde tak nie jest e, mocno kurde gorąco, tylko je, jest gorąco jak e, kurde nagrywam. Em, jak ja to nagrywam, to e, za tydzień nowa seria. E, chapter jeden Births of the Feather. Czyli opadają... E, nie opadające. Kurde, nie wiem. E, bird to jest ptak. E, ptak z e, tych. Kurde, nie wiem jak to powiedzieć. E, moja głowa za bardzo nie myśli. Naprawdę. Nie myśli moja głowa.
Dzisiaj. Bo kurde, jakby moja głowa by pracowała, no to bym przetłumaczył, ale czy, coś nie coś tam przetłumaczę, jak coś będzie do przetłumaczenia, nie? Tylko nie, nie wiem, czemu musi być kurde taki długi loading, nie? Czy kurde mapę wczytuję, czy kurde mapy nie umiem wczytać. A co się lampisz? Wczytuj mi mapę. Szybciej, no. Janusz. Halo. Kolega się zawiesił, nie? Ko kolega ee, nie, nie wie, z kim ma do czynienia i zastyk. Ja nie mogę i teraz będziemy sobie kurde czekać sobie, nie? E, będziemy sobie e, czekali, kiedy tam wczyta sobie. I no. Kurde, kole, kolego! Byś mnie już kurde dawno wczytał, nie? A tak to muszę kurde przez ciebie czekać. Czekać i czekać będę musiał. Dwa lata chyba będę kurde czekał, kiedy mnie kurde tam wpuścisz do free roamu. Bro, kurde. Do free, free roam horror to je kurde. A, a kolega się kurde zawiesił. No ja pierdzielę. Nie gadaj, że ja będę musiał kurde zrestartować kurde nagranie. Bo tak to bym był już kurde wczytany, nie? Żeby... Mm. O. Nie musiałem kurde resetować. O. Czekajcie, wejdę kurde w option. Zobaczymy czy... A. To już kurde nie ma tego. Eee, a, so, a jest grafika video, okej. Zobaczymy. Em, czy mi tutaj wszystkie... A. Epic. I to jest... Zapewne e, ultra coś. A nie mogę. Okej. Jakby nie ścinało, to po prostu zmniejszę. Dobra. Jesteśmy w opuszczonym parku rozrywki. E, przyjechaliśmy. I, I nie wiem, po co tutaj przyjechaliśmy. I nie wiem w ogóle. E, tylko tam y, na początku tam filmu, trochę po początku oglądaliśmy taki e, y, przerywnik, jeżeli tak to mogę nazwać, e, żeby no tam się dowiedzieć o tym parku, a To tak no nieciekawie wygląda ten park tutaj od, y, we, od tej bramy. Um, nieprzyjemnie to wygląda. Tutaj coś się... A, jakiś kurde... Visit an information kiosk to more. Okej. Rozumiem. Chyba tutaj muszę iść. Ja. Tutaj. Witam.
Hi there, and welcome to Indigo Park, the world's most innovative and engaging family fun experience. Jump into the world of your favorite character. Wait, you're our first guest in two thousand nine hundred twenty days, four hours, twenty-three minutes, and thirty-eight seconds.
dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dni. To kurde sporo to minęło.
Congratulations! I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be.
Kilka lat.
Just hop on over to the registration center to your left, where our friendly assistant will help you begin your adventure in the park.
Mhm. Na, napiszcie w komentarzach, ile to jest dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dni. Bo nie wiem. Okej. Okay. Czegoś musimy, nie wiem, znaleźć. Bo tutaj tak ciemno. O.
Hi, I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is registered.
Mogę login zrobić?
Let me just get a good look at you.
No mogę registera zrobić.
Hmm, I don't seem to have your face in our guest list. Is this your first time here at the park, or did you just get plastic surgery?
Jak to nie? Umawialiśmy się na dzisiaj, no mordeczko, no.
No worries, it's Rambly Tuesday, so you qualify for a big discount on your visit.
Um.
Just follow me to the main gate. Ooh, I can't wait for you to see everything Indigo Park has to offer.
Okej. Teraz do bramy się mu-, y, muszę udać. Meet Rambly at the park's main gate. O, tutaj jest następna zabawka. Okej. To już zebrałem dwie zabawki. Nice. No i co, jestem tu?
What's the holdup? The gate is open. Head on into the entryway.
Ale zamknięte je.
Hmm, hold on. My mistake. The gate is not open. There seems to be an error message being sent from the gate's power unit.
No właśnie, zamknięte, a mi tu pierdzieli, że otwarte je.
Lucky you!
Z kamerze ty.
You get to be the first person to try our turn on the generator mini Rambly venture. Have fun!
Na pewno on będzie mi tłumaczył przez e, większość e, mojego gameplayu. Ja się nie będę odzywał i będzie mi kazał, nie wiem, sporo rzeczy, kurde, zrobić. No tutaj mamy generator.
The Indigo Violet Compact Power Generator. But it seems to be inoperable. Looks like it's missing a piece. Can you find it?
No niech ci będzie.
O. O. Tak nikogo w lustrze nie ma. Iluzją jesteśmy optyczną. O. Tutaj mamy. No wiem, że mogę sprintem biegać. Dobra. I tutaj mamy wajchę. Nie no, ale kurde, ale animacje, ty. Le lepsze niż w Garten of Banban. Kurde. Nie, nie będę, kurde, kupywał Garten of Banban, bo ich, kurde, cenu. Kurde, posrał Garten of Banban, nie wiem, który jest siedem, osiem i kurde za czterdzieści sześć złotych.
Okay, for real this time. Welcome to Indigo Park!
No, niezły Indigo Park, jak kurde zarośnięty je. Bym nie nazwał to parkiem już, jak to takie zarośnięte jest. A tutaj mamy trzy, e, nie, jakie trzy? Cztery pluszaki. Tutaj to wygląda jak kurde catnap, ty. Ale nie wiem. Ja nie, ja się nie udzielam w takich rzeczach.
Oh, silly Rambly. Every guest needs a critter cuff.
Bo tylko grałem w Garten of Banban jeden, bo jest za darmo.
That will allow you access to reserved areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff.
Ale to dawno grałem.
I think there's some in the gift shop. Head in there and I'll get you set up.
Tutaj taki globus złoty. O i tutaj mamy następną zabawkę do zebrania. I, no i gdzie ja się mam udać? Tam. Idziemy. Dobra, o, jesteśmy. Tutaj takie przejście jest.
Here you go, buddy. Your very own critter cuff. A new way to interact with the park that also doubles as a pedometer, heart monitor, and mood ring. Data disclosure agreement included.
Okej. Mamy opaskę, tak jak na przykład, nie wiem, idziecie do... do Hulo, czy gdzieś tam.
Uh-oh, the door mysteriously locked. Why not test out your band and save the day?
Yy, tak jak, no macie takie opaski tam w różnych miejscach. Albo tak jak na park trampolin idziecie, czy gdzieś, to takie e, bransoletki macie.
Hooray! Great work, buddy. Now try entering the park and we can start our Indigo adventure.
Ja na tram, na parku trampolin byłem, jak dobrze podejrzewam, raz jedynie. Tylko raz byłem na, nie, nie raz, trzy razy chyba. Na parku trampolin. O, gra się wczytuje. Ja też ten nagry, nagrywam, o Boże. O mój Boże. Czemu tu tak ciemno? Okej. Tędy musimy iść. Jak dobrze rozumiem.
Kurde, do, Domir do mnie dzwoni. Muszę mu odpisać, że teraz nagrywam film. Okej, napisałem mu. Co, co to, co to za podziemne, kurde, miejsce? Aha! No to nieźle zawiali, zawaliło się. E, Men's Restroom. Idziemy. Trzeba siusiu zrobić. O. Siusiu trzeba zrobić. Pa, nie mogę wejść. Jakie kurde zło. E, to jest napiszcie, w, e, bo musiałem Domirowi odpisać. E, e, bo Domir mi napisał, że są mody do Content Warning. E, czy byście chcieli, nie wiem, nagrywki od... E, czy byście chcieli odcinek z Content Warning na modach? Jeżeli tak, no to napiszcie w komentarzach.
Pardon our dust, buddy. Looks like the park is going through some renovations. For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be three percent off. Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad? To test your sleuthing skills, I'll let you find this one all by yourself.
Okej. Czyli muszę iść tutaj, bo... A, na przejażdżkę. Okej. Sobie też posłuchamy dialogów. Eee. Ja, ja tak lubię słuchać, kurde, dialogów y, w takich grach.
Your facial data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride, but it's one of my favorites. Do you know why Rambly the raccoon loves Rambley's Railroad? Because I like trains.
<laughs> Nie no. Ciekawe, czy ten e, shop nas, nie wiem, zdradzi czy coś. Tak, tak jak na przykład e, w którymś tam, e, nie wiem, chapterze w Garten of ba Ban Ban e, Oli był i nie wiem, czy on zdradzi. Muszę tutaj Domirowi napisać jedną wiadomość. Okej. I co dalej? Przepraszam was za, za takie ścinki w gierce, ale chcę, żebyście mieli najlepszą jakość w gierce. A mój laptop no, z małymi ścinkami daje radę, a to co to jest? Takie, takie no skały, kurde. Nie podoba mi się. O, a to jest ten pustynia taka. Rambles, co?
Welcome to Rambley's Railroad.
O.
I'm Conductor Rambly.
Railroad, okej. Nice.
No to fajnie. A i tak, o Boże, jak ciemno. Tak, tutaj się tak świeci, a tak to kurde, ciemnota, kurde. Niedobrze, kurde. O, i on teraz tutaj z nami jest sobie, kurde, tańczy sobie shop prac, kurde. E, teraz jesteśmy w, nie, w jakiej lokacji? A, takiej, o, las, jeżeli tak mogę powiedzieć. A to jest ten pta, ptok. Siema, ptok.
Oh, look, it's Molly McCaw.
Kurczę. Molly, Molly Macao, okej.
It's Molly McCaw, the greatest pilot you ever saw.
You sure are, Moll. Why, you only crashed into six barns this week.
I'm not crashing, Rambley. I'm barnstorming.
<laughs> What's barnstorming?
It's crashing with style. It barely hurts at all. Say, those young adventurers you've got along with you look like great pilots. Why not try your hand at flying in my ride? Rooftop Races.
Admission included with your critter cup.
Mhm. No to tutaj to jest takie gadki, tutaj będą przez takimi, wiecie, takimi niby postaciami. E, to jest, e, kurde, ciekawe, kiedy wydadzą chapter drugi, nie? I ciekawe, czy za friko będzie. E, jak będzie za darmo chapter drugi, to ja, kurde, biorę się za to, e, do nagrywania. E, nie wiem, kiedy wyszedł chapter pierwszy. Tam po, mm, poza kamerami sobie sprawdzę tam, żeby teraz nie sprawdzać. Czemu tutaj takie czarne? Nie rozumiem, kurde, pa. Tutaj czarna otchłań, kurde. Chcą, ch-, chcą mnie porwać, bo to jest, kurde, czarna otchłań, kurde, rozumiecie? Y, zbyt popularny, kurde, jestem, nie, ne. No, po prostu, wiecie, zbyt popularny jestem. E, i chcą mnie, kurde, <laughs> ten, w otchłań wysłać, kurde. A tutaj co to jest taki cave? Czekaj, co tutaj będzie?
Oh, Finley, come on out and greet the people.
Finley.
Hi, Rambley.
Why the long face and body?
You've known me for one hundred years, Rambley. I'm always long because I'm always longing for a new seashell for my collection.
Oh, Finley, you should come out of your shell.
How about you come into it instead? My ride, Oceanic Odyssey, will teach you all about the wonders down under the deep blue sea. It's as blue as me. Ah, I hope you'll visit. I'm so lonely.
Oceanic Odyssey currently closed for repairs.
Oj. Czyli Finley i ten shop się znają przez sto lat.
Okej. Interesujące. A co to za lokacja? O Boże. Co to jest, kurde? Czy my tak, nie wiem, wzbijać się będziemy na górę, czy co? Chyba nie. Chyba tak na górę nie będziemy wjeżdżać, mam nadzieję, tak nie. Nie, uff. To dobrze, że, że, te, że tak, wiecie, na górę, nie? Bo się już kur... A to co to tam leży? Halo? Kto to? Czy my się zatrzymujemy? Nie. Dziwne. Ale okej. To, to jakie... O. To się kurde zbuguje. E, get the right back up the running, okej. Czyli tędy, tam gdzie tutaj kabel. E, o. Prowadzi. Kurde, creepy trochę. Animatronik! O cholera. Animatronik. A, czyli to musimy znaleźć, okej. A tylko dwa, okej. Okej, już mamy power. Teraz musimy wrócić. E, wait a second. Okej. Nie, bo myślałem, że ten ptok uciekł. Ale nie. Dobra, nic nas tutaj nie będzie goniło. Oby tak dalej. Szkoda, że tutaj się tak ruszać nie możemy, nie? To jest takie słabe. Że się nie możemy tutaj tak ruszać. Jadymy na górę. No, zapewne nic tak nie, no nie, nie, nie wiem, czy tutaj w pierwszym chapterze będą jakieś jumpscary, czy nie. Nie wiem, czy w jednym odcinku to ukończę, czy będziecie chcieli więcej odcinków. A no z tej gierki na razie nie kończę.
Hey there, Lloyd.
Do not shame me with that common folk name. I am the proud, the prestigious, the professional Lloydford L. Lion, actor extraordinaire.
Great act, Lloyd.
Of course it was. I'm the real star.
<laughs> Dobra. Tu, tu. Ale kurde, taka przyjemna kurde muzyka, ty. L- lubię takie, ten, przyjemne muzyki, nie? Naprawdę, e, lubię takie e, przyjemne muzyczki.
Dobra, jak jeżeli chcecie więcej e, odcinków z tej gierki, zrobię z kilka odcinków z tej gierki. E, z... No tutaj, no, wa- no z tej, no gierki, no kurde, gierki, szrerki, kurde, to zostawcie trzy łapki w górę, subskrypcję, komentarz, cześć, siemanko.